Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach Dying Light zmierzamy do bunkru, żeby pogadać z Tabitem, który ma jakieś tam zapasy, które mogą się przydać grupie, która na tym, na tych tarasach żyje, że tak to nazwę. No nie wiem, jak to inaczej nazwać właściwie. Dobra, won mi stąd. Dzisiaj sobie zrobiłem w sumie całkiem spory maraton, to już jest chyba z ósmy odcinek, który nagrałem z rzędu, więc to jest... Jestem już trochę, nie, nie, nie tyle, że zmęczony, tylko po prostu jestem już taki trochę, no ciężko to określić, to nie jest takie zmęczenie, tylko takie, no o Jezu, to już ósmy, to coś w tym stylu. Ale w żadnym wypadku nie jestem jeszcze znudzony, gra mi się fajnie. Gra trzyma ogólnie super poziom i naprawdę fajnie się w nią gra. Dobra, tylko jak tu wejść do typka? On chyba jakoś wyżej jest, co? Nie, ta maczeta jest, którą teraz mamy, jest naprawdę mocna. Dobra, tędy pewnie będzie dało się wejść, tak? Nie? Nie ma tu wejścia? Nie wiem, jakim cudem ja się złapałem tego. Tędy nie da się wejść. No i oczywiście standardowo dla tej gry trzeba się pogłówkować, jak wejść do środka. Dobra, tędy. Spoko, otworzyliśmy drzwi. Ewentualne, za, z, z, ewentualne zagrożenie puściliśmy na nas i zaczynamy sobie bardzo trudny zamek otwierać. Ale dobra, mamy punkt zaczepienia. Odrobinę w lewo. Dobra. Co my tu mamy? Sakiewka. I brutal. Dobra, bezpieczna strefa. No, koleś śpi. Dobra, no to... Aha, nie możemy go jebać.
Tak, o co chodzi?
Czy pan Tabit Erdal z Urzędu Miasta?
Byłem z urzędu. Wszelka hierarchia urzędnicza została jednak zniesiona przez G R E i rząd federalny. Moje stanowisko już nie istnieje, w związku z czym nie muszę i nie mogę nic dla nikogo zrobić, włącznie z panem. W związku z czym do widzenia.
Nie tak szybko, panie Erdal. Dyrektywa G R E zakłada, że wszyscy lokalni urzędnicy mają być do dyspozycji G R E lub tymczasowych władz, jeśli zajdzie potrzeba.
Jest pan z G R E?
Szukam informacji na temat dużej ilości zapasów ukrytych gdzieś w mieście.
Ma pan na myśli bunkier? Cóż, jeśli chce pan go przejąć, musi pan wypełnić formularze dwa zero jeden dotyczący zapotrzebowania na środki, J P cztery zero jeden o szczegółach działania, a także sześć zero sześć dotyczący przymusowego przejęcia władzy, a oraz trzy zero dwa B konstytuujący funkcję w sytuacji zagrożenia.
Jezu. sześć zero zero sześć.
Ten ostatni rozpatruje się trzy dni w najlepszym wypadku, a biorąc pod uwagę okoliczności, cóż, pozostaje mi zasugerować tradycyjną metodę przyspieszenia czynności administracyjnych.
Wolałbym teraz. To znaczy?
Łapówkę, oczywiście. Potrzebuję oficjalnej pieczęci mera, bez niej ani rusz. Ostatni raz widziano mera w hotelu. Pieczęć powinna być w jego pokoju.
Co to jest mer?
Jezus, naprawdę, pieczątki potrzebujesz? Co ty z tą pieczątką zrobisz? Stary. Dobra, nie jest daleko ta pieczęć. Czekajcie, tylko znacznik usunę. Dobra, pójdźmy po tą pieczątkę. Co jest? Przez krzak nie mogę przeskoczyć? Jezu, wszędzie się gryzą w tym... W tym mieście. No wszędzie po prostu. Masakra, ocaleniec zginął. No i co z tego? To jest naprawdę, to już jest nudne. Tych ocaleńców jest tak dużo. Takich pojedynczych. Niech oni sobie pójdą do strefy bezpiecznej, a, a jak mają z tym problem, to się niech nie wychylają z niej. Co za problem? Jesus. Okej, fajnie, że masz coś dla nas. A my jesteśmy teraz w drodze do hotelu. Więc nic nas to nie obchodzi. Dobra, czy da się wejść górą? Nie da się. Trzeba szukać wejścia z dołu. Tylko gdzie takie wejście może być? Czyżbyśmy musieli na sam dół zeskoczyć? Nie wiem, czy to mnie nie zabije, więc może przejdę tylko... <gasps> Jezu. I ja tylko. Elo? No tędy wejścia nie ma. Wow, jaka ściana w ogóle. Gdzie jest ta strefa kwarantanny? Aha, dobra, już wiem. Dobra, pomożemy już Turkowi, jak tu jesteśmy. O, fuck. Dobra, pierdolę to. Słuchajcie, a co jakby z prawą nogę obciąć? Da się, wow. Dobra. Mam dużą moc, dużą moc. To jak wejść do tego hotelu? Wszystko pozamykane. Może bardziej tradycyjną metodą jakąś. Wow. Nie widzę się też wspinać, naprawdę. Kotwiczką jest wygodniej, ale skoro jak kotwiczką się wspinam, to zazwyczaj omijam miejsce, do którego mam dojść. Nie może którymś oknem?
Ja pierdolę, ale problemy. Normalnie problem pierwszego świata. No nie wiem, to jest tam, ale no jak na tym dachu niczego nie ma, nie? Aha, jest. Jezus. Chytrus. O Boże. Czy to jest strefa kwarantanny, czy nie? Uuu, skarby. Dużo skarbów. Gdzie jest pokój tego ziomka? Czekajcie, bo zaraz wam coś powiem śmiesznego. Tak, patrzcie, to jest najśmieszniejsze. Jesteśmy właściwie przy wejściu i on jest dosłownie kawałek za ścianą ten pokój, ale musimy przejść całą drogę naokoło. Prawdopodobnie tędy, żeby tam dojść. Jeszcze przez jakieś drzwi. Odsuwając szafę. Świetnie. Po prostu beautiful. Jeszcze... Jezus. Jakie dzikie drogi. Dobra, to gdzieś za, za tymi drzwiami. Jeszcze niżej? Jezu. W tym hotelu są same sprintery. Szisze wszędzie. To jest jakieś fajne miasto, podoba mi się. Te stare miasto. Fajna lokacja. Fajna, fajna, propsuję. A teraz w dół. No i dobra. A co, musimy najpierw klucz jakiś wziąć? Co to znaczy w ogóle? Musieliśmy sprawdzić? Serio? Ej, o co chodzi? O, zabiliśmy ten... Te szybkie gówno? No nieźle. Ale jak teraz stąd wyjść? Gdzie jest ten pokój? Czy on jest na górze? Tak, jest na górze, super. No byłaś, że.
O, jesteś. No, moja maczeta jest niepokonana. Tutaj nie ma. Fajny parkour jest swoją drogą. Sznurek. Koleś chciał się zabić. Powiesić się. Część metalowej taśmy, no ale ja tutaj nie widzę żadnej pieczęci. A tutaj pewnie będzie. Okej. Pieczęć. Nie wiem od kiedy torba to pieczęć, czy teczka to pieczęć, ale okej. Co, teraz musimy stąd wyjść. A jak stąd wyjść? Trzeba wrócić na górę? Serio? Gdzie było te, te przejście tutaj? No co jest? No. Spadamy z tego hote- hotelu. Okej, fajnie. Pozamiatane. Ciekawe, czy jeszcze coś będzie chciał oprócz tej pieczęci cholernej. Mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że nie. Okej, jak my tam dojdziemy? Może teraz bardziej tą stroną pójdźmy. Ostatnio się pchaliśmy drugą, to może teraz tą. Okej. Dobra. Przeznaczenie go uratowało. Tego już nie. Przed potężnym kopnię- kopnięciem. Dobra, jak to się wchodziło? To jest pytanie. Nie tutaj. O, dobra, tędy. Czy tędy? No tędy to trochę za dużo powiedziane. O, tak o. Dobra, ziomek.
O, wspaniale! Przyrzekam wykorzystywać tę pieczęć aż po granicę mej korupcji, która jest bezgraniczna.
Powiedz mi pan o tym bunkrze.
To był konieczny środek ostrożności. Na Starym Mieście mieszkają niezwykle bogaci ludzie.
Do rzeczy.
Wiedzieli, że hołota ze slumsów szybko zużyje te niewielkie zapasy, które ma. A potem to tałatajstwo przyjdzie po nasze, jak szarańcza.
Więc ukryliście je.
Bunkier znajduje się pod ratuszem. Mogę śledzić pana postępy na częstotliwości służb miejskich. Da mi pan znać przez radio, jeśli będzie potrzebował dokumentów od mera. Będę je produkował na pęczki.
Dobra, super. Bardzo mnie to interesuje. Tak samo jak dokumenty pana. Ale spieprzaj.
Pod ratuszem, pod ratuszem, świetnie. Wy, wybitnie, wręcz bym powiedział. Jak stąd zejść? No nie ma... Dobra, jolo. Dobra, wchodzimy do ratusza. No i zobaczymy, co w tej misji nam przyjdzie zrobić. Co nam przyniesie los. Dobra. Tutaj. Jezus, kurwy. Straszne. Nie męcz się z zamkiem, nie męcz się, Crane! Coś jęczy. Wow. Ale dźwięk poszedł. <gasps> Purchawa. Dobra. Przeżyliśmy. Jakimś cudem. Jakie to jest? Średnie, okej. Zajebiście. Ropucha. Okej. <laughs> Ta morda. Takie Bobru wstawaj, Straft. Co, coś, coś w tym stylu.
Tabit, słucha mnie pan?
Skoro jest pan w ratuszu, czy może pan wziąć dla mnie nieco papieru urzędowego z gabinetu przewodniczącego Rady Miejskiej?
O Jezus. Zamknijże mordę o tych urzędach.
Gdzie jest karta wstępu do bunkra?
A, karta, no tak.
Jak muszę do niego wracać, to go zabiję.
W wyniku pożałowania godnych wydarzeń karta nieustannie przechodziła z rąk do rąk.
Jezus. Gdzie jest?
Jeśli dobrze pamiętam, jako ostatni miał ją kapitan policji imieniem Halim.
No i gdzie on jest?
Musi mu ją pan zabrać.
Gdzie jest?
Czemu sam nie otworzy bunkra?
Niestety w związku z pewnym wypadkiem kapitana Halima nie interesują już go dobra materialne. Często kuśtyka ulicą K wraz z paroma byłymi funkcjonariuszami.
O Boże.
Być może wciąż jeszcze rozpoznają w sobie swoich kolegów.
Do rzeczy, ale mnie ten typek wkurza tym swoim gadaniem. O Jezus. Nie mógł tam od razu tej karcie powiedzieć, co za dupek skończony, co za dupek. Solenny dupek. Straszny człowiek, co? Typka straszny. Dobra, tu jest strefa kwarantanny, która nas absolutnie teraz nie interesuje. Gdzie to jest? Gdzieś ulicę dalej. Wow, deszcz pada. Mam nadzieję, że F P S y nie spadną. O, dobra, <laughs> to, to nie było przejście.
Dobra, gdzie jest ten dupek jego kumpla? To jest on? To jakiś żart jest. Jezus, spokojnie, kuźwa. Co ja nie lubię z takimi ścierwami walczyć. Dobra, weźmy sobie dubeltówkę. Zmarnujmy tam te pozostałe naboje w niej. To szybciej pójdzie z tym dupkiem. Jak go oczywiście będziemy trafiać. Dobra, i po amunicji. Ale teraz możemy go tą se- serią z tego. Dobra, teraz go zakończymy maczetką. Jak prawdziwy mężczyzna. Czekajcie, tylko zmienię, bo to później zapomnę. Zapewne. E, korek maczeta. No co ty, dupku? Dobra, spadamy stąd.
Dziękuję, kapitanie Halin.
Kurde, kapitan Halim się zamienił w jakiegoś zombiaka monstrualnego. Super. Nienawidzę tych miejsc, gdzie trzeba te zombiaki tu. Jeszcze te zbóje to są spoko. Ale... Ale te dupki to, to są straszliwe. Te duże. To już jest przesada, bo jeśli trzeba bić i bić i bić i bić, a ciężko unikać tych ich gównianych animacji. Ale dobra. Damy radę. Co jest? Ropucha? Oj, ropucha, teraz to przesrałeś. Wow. No nie. Nie możesz tu wcześniej przyjść?
Z rozkazu mera cała zawartość tego bunkra należy teraz do mnie. Znikaj stąd, złodzieju!
Marzyłem o tym cały pieprzony odcinek, żeby ci tę maczetę przywalić. Jezu! Ale... Jezu! Otwieraj!
Ja pieprzę. Ja pieprzę, ale konkret akcja. Ale konkret akcja. Ale dobra, my tutaj szukamy, czego my tu właściwie szukamy? Nie wiadomo, czego tu szukamy. Jakichś zapasów, ale to ich, ich za dużo nie będzie, co? Dobrze, to dupka zabiliśmy. Boże, cały odcinek o tym marzyłem, no naprawdę. Calutki odcinek. Nie mówiłem wam tego, ale pewnie słyszeliście to po moim głosie. Co za dupek. To dobrze, że już go nie ma. Dobra, otwieramy. Chroma case'a. I co my tu mamy? Gówno. Dobra, trzeba to przerobić, bo to mi zabiera tylko miejsce. I to wszystko. Tak przy okazji. Ale te purchawy, jak tam weszły z tyłu, to... No to była spora niespodzianka dla mnie, tyle powiem. Mm, nie za bardzo mnie to interesuje, ale tytan jak najbardziej. No czemu teraz w torbach jest broń zamiast kasy? Aha. Magazyn, czyli to, czego właściwie szukamy. I nie da się do niego wejść z tej strony, pewnie będzie dało się wejść, nie wiem, z tej? Nie. Obiegówka, no standardowo, standardowo. Nie, tutaj byliśmy. Nie, chwila, to o co chodzi? Czekajcie. Tutaj się nie da wejść. A to jest ten, ten... O, czekajcie, a... O, właśnie. Wow, widzieliście, jak szybko przyszedłem? O co chodzi?
Isan, tu Crane. Znalazłem bunkier pod ratuszem, a w nim zapasy. Jest tu chyba wszystko.
To sobie zbieramy. To punkty przetrwania będą dla nas.
Tak, ale potem musiałem go zabić.
No to cieszę się, że rozumiesz. Parking, zbadaj strefę kwarantanny. No dobra, raz musimy stąd wyjść przede wszystkim. Krótki miecz rytualny. Dobra, spadamy stąd. Już normalnym wyjściem. Bo tu później ci ludzie nie wejdą, jak będą chcieli te zapasy zdobyć. Jak to się wychodziło tędy? Oho! Train, spokojnie. Nie wiem, czy ta strefa kwarantanny jest wymagana, czy to nie jest po prostu... Czy to nie jest chyba misja poboczna? Po prostu można wejść, żeby sobie tam zdobyć trochę punktów przetrwania. Może tam wejdziemy, zobaczymy.
Ale na pewno nie w tym odcinku. W tym odcinku prawdopodobnie będziemy kończyć już. Jeszcze zobaczymy. Tutaj mam misję od Mufida niejakiego. I to jest właściwie jedyna misja, która jest na mapie. A dalej mieliśmy już iść jakiś czas temu, więc tam właśnie się udamy. A nie, jeszcze jest jedna misja, wybaczcie. Od Noe. Od Noe. Co my teraz mamy? Aha, teraz ten parking mamy zaznaczony. No ale ten parking nas nie interesuje za bardzo. Będziemy musieli się wspiąć na górę, więc już póki mamy jakąkolwiek szansę, to zacznijmy się wspinać. Czekajcie, co, co tu jest zaznaczone? Gdzie jest ten typek? To jest strefa bezpieczna, tylko jak do niej wejść? Aha, dobra, już pamiętam. Nie, nie pamiętam, okej. Halo? A to jest biblioteka, no przecież. Ja jestem głupi. Który też chce ze mną pogadać? Jeszcze spamią do mnie, cholerka jasna. Dobra.
Słyszałeś tę głośną muzykę? Ktoś ją włączył celowo. Ciekawe po co?
To radio, pokój obok.
Ten gość chyba chce umrzeć.
To radio, a pokój obok. O co chodzi? Dobra, słuchajcie ludzie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie, to rzeczywiście jest jakaś muzyka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górę. Trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia. Hej, pa pa.